O, jesteśmy właśnie na arenie, Arena Mexico. Zobaczcie, co mam, kupiłem sobie taką maskę od razu.
Tamaryndowie.
O, tamaryndowiec też, cukier trzcinowy. Hola. O. To jest jamajka, czyli jak to się nazywa po polsku? Hibiskus. O, i mole są. Kasia właśnie kupuje fasolę, czarną fasolę z Veracruz i to jest teraz pan nakłada fasolę z Peru. Chicharrón. To jest smażona skóra. Właśnie wyszliśmy, mieliśmy iść na jedzenie, ale okazało się, że tutaj e, dosłownie koło nas jest niedzielny targ, taki ta, e, bazar, taki głównie jedzeniowy. Warzywa, owoce, jest też jakieś gotowe stoiska z jedzeniem. I, <laughs> i się obkupiliśmy. Pokaż, gdzie masz jeszcze swoją torbę.
Ja mam tutaj jajka, ser, pomidory, w końcu jakieś normalne pomidory, a nie
Szynka, prawdziwa szynka, taka, taki, nie wiem co to, taki trochę boczek, boczek, ale bardzo mało chudy. Praktycznie w ogóle tłuszczu e, wygląda, taka właśnie szynka. Strasznie tanio, bo sto dwadzieścia czy sto sześćdziesiąt za kilogram, a tyle normalnie e, w marketach kosztują takie, wiecie, najgorsze mortadele. E, I fajny serek kupiliśmy. I co jeszcze? E, pomidorki, jajka i ceny bardzo niskie.
jajka.
Znaczy jajka normalnie, ale pomidory tanie i takie fajne, fajne pomidory, dobre. I Kasia właśnie kupiła tutaj pół kilo czarnej fasoli i pół kilo peruwiańskiej fasoli.
Rodzaj fasoli. Czarna i żółta, bo takiej nie ma u nas w Polsce, no więc sobie wzięłam, ja lubię fasola, więc
I kilogram tej fasoli za czterdzieści pesos, czyli za osiem złotych kilogram fasoli. Dzisiaj jest niedziela, więc trochę zaszalejemy, idziemy do Vipsa na obiad. Pokażę wam teraz tak na szybko menu, co tutaj jest. Jakieś kawy, kawy, herbaty. To jest najwięcej śniadań, jakichś takich słodkich rzeczy. O, tutaj też na śniadanie, placki, mojetesy, sandwicze, tutaj jakieś jajka. Tutaj też jajka. E, tutaj jakieś naleśniczki, też jajka.
Pancake'i, hotcake'i. I zaraz się zaczną normalniejsze rzeczy. A tutaj znowu jeszcze śniadanie. Najwięcej jest śniadań. O, ja sobie zamówiłem z Suizas, enchilada Suizas. O, i tutaj jakieś są już na lunchowe rzeczy. Tylko ja mam jakieś inne menu, chyba, które nie ma wszystkiego, bo ja pani mi specjalnie przyniosła menu po angielsku i to nie ma chyba wszystkich rzeczy. Bo tu mieliśmy jeszcze taką promocję, z której skorzystaliśmy, były enchilady po sześćdziesiąt dziewięć. Dostałem już kawę z firmowym, e, z firmową śmietanką.
Firmową śmietankę.
Mieliśmy takie trzy donaty. Ja jeszcze sok pomarańczowy. Kasia jakoś nie chciała nic do picia, nie wiem czemu. O tak, y, trzy donaty plus kawa plus sok. Trzeba było dopłacić za to jeszcze czterdzieści dziewięć pesos, o ile dobrze rozumiem, bo nikt tutaj ni w ząb angielskiego <laughs> niestety, więc tylko się domyślaliśmy, o co tutaj chodzi. I też są to jakieś promocje. E, taka parrillada, czyli takie grillowane różne rzeczy, to, to myślę, że pójdę któregoś dnia teraz. Mm, tutaj jakieś mięsko, coś tam grillowane i to chyba za sto piętnaście. Dzisiaj przyszliśmy właśnie do Vipsa z, za namową Pawła. On nam tak strasznie rekomendował, żebyśmy tu przyszli. Tutaj mam e, enchilada suizas, czyli Swiss po angielsku. A Kasia ma enchilada jak twoje? Nie pamiętam, jakiś zielony sos.
Pippin Verde.
Pipin verde. Aha, verde, czyli zielony. Paweł to zachwalał jako, że to smakuje podobnie do żurka. Paweł z kanału Programista na wakacjach. I rzeczywiście taki ma trochę, może mieć trochę wspólnego z żurkiem.
Nasz dobry ziom.
No taki kwaskowaty jest. Jest trochę kwaskowaty. No rzeczywiście, taki gęsty żurek. Kasi to nie smakuje?
A, miał, a Mateusz mnie namawiał, żebym to wzięła.
Mm.
A ja mówię, nie, mi się to nie podoba z wyglądu w ogóle.
Nie, mi smakuje. Nie, jest całkiem dobre. Daj radę. Hmm. Znaczy nie jest to coś, co bym chciał jeść codziennie, ale spokojnie. Jest całkiem w porządku. Coś innego. Fajne. Nie, no jestem, jestem zadowolony, że spróbowałem w końcu coś nowego też. Także Paweł, dzięki za polecenie. Przyjechaliśmy sobie właśnie metrem. Eee, chyba tą, tą, tym, tą linią metra jeszcze nie jeździliśmy, niebieską. Może raz chyba z jedną stację. A teraz szybko dojechaliśmy, no dużo szybciej niż <laughs> trolejbusem, się nie psuje.
No.
Metrem szybciutko. A jesteśmy teraz na Placu Konstytucji. O, dzisiaj jest bezwietrznie, flaga nie rozwiewa.
Ale mamy tutaj katedrę. Mamy w planach dzisiaj iść do e, Arena Mexico na meksykański wrestling. Podobno to jest niezła zabawa. Nigdy w ogóle nie byłem, nie byłem na wrestlingu. Czasami oglądałem w telewizji, ale tak wiecie, tylko nie to, że oglądałem em, jakby cały pokaz, tylko tam jakieś, nie wiem, chwilę, pięć dziesięć minut. Więc może być fajne przeżycie. I to jeszcze na meksykański e, wrestling. Podobno jest mocno zabawny.
No meksykański jest podobno o tyle fajniejszy, że widownia obrzuca tych bijących się jakimiś wyzwiskami, więc to podobno jest fajne, z tym, że my nic nie zrozumiemy.
<laughs> No może nauczymy się jakichś przekleństw trochę.
Znam jedno, puta madre. O.
Ale jeszcze wam chciałem powiedzieć o Vipsie. Trochę się zdenerwowaliśmy. Znaczy, w smaku było dobre, no, dało się zjeść.
Znaczy, było okej, ale nic nadzwyczajnego.
Nic nadzwyczajnego.
No, po prostu.
Po, poprosiliśmy rachunek ee, i okazało się, i zaczęły się pierwsze nieprzyjemności. E, bo tak jak wam właśnie pokazywałem, mieliśmy e, te e, donaty. No i ja tam miałem w tym moim pakiecie, co, do, co dopłaciłem, były wliczone donaty. Dostaliśmy trzy, no to myślę, okej, no to trzy to w takim razie pewnie e, były trzy wliczone. A dostajemy rachunek, a tam e, u Kasi nawet jeszcze to było doliczone. Jakieś coś dziwnego było za dwadzieścia jeden i donat azúcar dwadzieścia jeden. No to donat azúcar, okej, może trzeba było dopłacić za donata. Ale tamto coś się pytam, nie wiem w sumie co to było. Pani ni wzą po angielsku, my nie za bardzo po hiszpańsku, więc coś pani powiedziała, coś donat, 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 ekstra. To, no nie wiem, domyśliłem się, że... Aha, i pani powiedziała, że uno donat includo, chyba coś takiego. Więc chyba no po prostu trzeba było dopłacić za te dwa donaty, no ale to no taka trochę nieprzyjemna sytuacja, bo dają i skąd miałem wiedzieć, że to nie jest wliczone? Nie zamawiałem dwóch dodatkowych donatów, myślałem, że dostanę po prostu tylko jeden. No dobra, dobra, niech już będzie. I potem jeszcze przed wyjściem do Vipsa e, patrzyłem w stronę, bo szukałem jakiejś promocji, bo tu często tak jak w Macu są kupony, coś takiego, to do Vipsa były też kupony i była jakaś taka e, karta e, z kodem kreskowym. Można się zarejestrować, ma się wtedy tą kartę i trzeba ją pokazać. I jest za pierwszym razem dziesięć procent zniżki, za drugim razem dwadzieścia procent zniżki, za trzecim trzydzieści procent, za czwartym czterdzieści procent, za piątym pięćdziesiąt procent. Za piątym razem w miesiącu jest pięćdziesiąt procent zniżki. Więc myślałem, że dzisiaj fajnie, że dostanę dziesięć procent zniżki. Pokazuję pani e, kod kreskowy do zeskanowania, a ona, że coś nie, że, że to chyba, no też nie zrozumiałem, no bo nie, nie rozumiem na tyle hiszpańskiego, ale wydaje mi się, że coś powiedziała, że to tylko chyba w przypadku jak się zamawia jeden talerz.
Tak zrozumiałem, więc nie wiem w sumie, o co chodzi, więc dzisiaj <laughs> zaszaleliśmy. Bo raz, że właśnie jest dodatkowo czterdzieści pesos za donaty, dodatkowo, że nie udało się uzyskać zniżki dziesięć procent, no i zapłaciliśmy dwieście trzydzieści?
Mhm.
dwieście dwadzieścia dziewięć. Więc to jest, e, prawie pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. No ale naprawdę nic specjalnego.
No, za, za to nie było warto, więc myślę, że to był pierwszy i ostatni raz w Vipsie.
No. No bo to nie było nic specjalnego. Mi naj-, ja najbardziej lubię te właśnie komidy, koridy, jak takie, wiecie, babcie, mamy gotują, takie kuchary, kuchary. Super jedzenie, tanie, smaczne.
No i tam, tutaj nie ma aż takich tanich, ale tam na Mercadorze, na Coyoacan są komidy od pięćdziesięciu chyba, czy sześćdziesięciu?
Od pięćdziesięciu i to są całe zestawy.
Od pięćdziesięciu. I tam wiecie, macie zupa, makaron, ryż, drugie danie, napój, no.
Zupa, ryż, drugie danie, napój.
Więc za stówkę, za sto dwadzieścia da się w dwie osoby zjeść.
Mm.
I pyszne jedzenie fajne. Więc e, e, Vipsowi podziękujemy. Więcej już nie odwiedzimy. Tu jest jedna katedra, tu jest drugi kościół. Zobaczcie, jaki on jest przechylony. Widać troszeczkę, nie wiem, czy na kamerze będzie widać, że on jest przechylony. E, dzisiaj też weekend, więc jest mnóstwo ludzi. Tłok, jest pełno ludzi. Idziemy tam zobaczyć, co tam będzie. Tam są, aha, tam są ruiny. W środku miasta są ruiny azteckie, czy majowskie. A tutaj na placu można też odbyć rytuały e, maja, majańskie albo azteckie. O, takie kadzidłami. O, tutaj też kogoś okadzają. To pachnie dosłownie tak jak... Czekajcie, tak powącham. Pachnie prawie identycznie jak nasze polskie kościelne e, kadzidła. Tu jest jedyne miejsce, jakie, w jakim widzieliśmy pocztówki. Są brzydkie jak noc, ale no nie ma innego wyjścia. E, chociaż nie, te, ale widziałaś, Kasia, te z Fridą Kahlo.
Ja sobie wzięłam dwie z Fridą Kahlo dla siebie.
Mhm. Te są w miarę, w miarę. Ale tak to są brzydkie strasznie te pocztówki tutaj niestety. Tutaj jest nieźle przechylony jakiś chyba kościółek mały.
Ale jak?
No tak z pięć dziesięć stopni nawet chyba przechylony jest.
Prawie, że w Pizie to nic.
O kurczę, tutaj w weekend jest tyle ludzi, po prostu jest na gęsto. Tutaj coś z nowym chińskim rokiem, bo teraz jest jakoś teraz na dniach nowy chiński rok. Rok świni teraz będzie.
A tutaj jest bardzo tanie, bardzo tanie jedzenie. Na przykład tostady z mięsem za dziesięć pesos, czyli za dwa złote, hot dogi trzy za dwadzieścia pięć, e, napoje za dziesięć. I tutaj sobie właśnie ludzie, o, i tutaj siedzą i jedzą. I tutaj też siedzą i jedzą. O, i właśnie zakupiliśmy sobie drogą kupna i sprzedaży soczek pomarańczowy za pięć złotych. Za pięć złotych z ulicy. A, ale pyszny jest, świeżo wyciskany, bo tam pan ma taką wyciskarkę. Bardzo pyszny. Ale tu robią jakieś fajne jedzonka. Tamalesy. Bazar, kwitnie bazar, tu wszystko można kupić. Nawet zresztą się przed chwilą kupiliśmy skarpetkami. Cztery pary skarpetek, całkiem fajnych. Cztery pary skarpetek po złotówce. Z tyłu myślałem, że to jest Matka Boska. Tu zobaczcie, kościotrup i kapliczka z kościotrupem. Można składać datki. O, jakieś tutaj świńskie rzeczy. O, jaki ten grubasek. Znużony. O, i to jest tani market, tani mercador. To jest naprawdę bardzo tanio. Nie to, co na tym markecie, gdzie byliśmy przedwczoraj i wczoraj. Tam to po prostu drożyzna. Wszystko, no w porównaniu do tego to ze trzy cztery razy drożej. Tutaj jest naprawdę bardzo tanio. O, i naleśniczki. Można sobie też zjeść. O, tutaj platan smażony. Banany. Ale widzicie, to tutaj to prawie, prawie jak w Indiach. Prawie. Bazary konkretne. O, można sobie na przykład włosy dorobić. O, tutaj właśnie nam proponują jakiś ten scrub. Wow, jak się pieni.
O, Jezu, jak ładnie pachnie.
O, tu już Kasia będzie chciała kupić pewnie. W zależności jeszcze jaka cena.
Się hajs skończył, mam tylko na kartę.
A to jakieś właśnie takie rzeczy tutaj sprzedają. Wczoraj wam pokazywałem, jak właśnie ludzie chodzą z Jezuskami do kościoła, tak jak my z koszykami na Wielkanoc. Tutaj właśnie są takie sklepy, gdzie się kupuje właśnie takich Jezusków, można kupić dla niego ubranka. Tu jest cały wybór różnych ubranek. O, tutaj jakie różne kolory mogą być. I kolejny sklep z Jezuskami. I tutaj też, o, różne ubranka dla Jezuska. Małe, duże. Cała gablota z Jezuskami. O, tu ma macie gołych Jezusków, możecie sobie wybrać wielkość Jezuska.
I kolejny sklepik z Jezuskami. Tutaj właśnie ubierają Jezuska, ale zobaczcie, to nawet jest, są, jest też do wyboru czarny Jezusek, więc nie są, nie są rasistami, można kupić i czarnego. Tutaj podobnie jak w Azji, jak jest ulica, jest jeden sklep z Jezuskami, to tutaj jest cały teraz, e, cała seria sklepów z Jezuskami. Tutaj też mamy, e, nie, to jest Matka Boska. A tutaj mamy kotka, maskotasa.
Maskotasa.
Są i Jezuski, jest i proszę bardzo. O, jesteśmy właśnie na arenie, Arena Mexico. Zobaczcie, co mam, kupiłem sobie taką maskę od razu. E, są tu bardzo popularne, sprzedają przed wejściem do areny, sprzedają takie maski po dwadzieścia pięć pesos, czyli po pięć złotych. Całkiem fajna, pamiątka będzie fajna. Szkoda, że ty, Kasia, sobie nie kupiłaś. I już się tutaj coś zaczyna. Znaczy na razie jeszcze mało jest ludzi, bo jest dopiero za... Która jest? A, do... za pół godziny się chyba zaczyna dopiero.
Moja twarz wystarczy za maskę.
E, nie wiem do końca, jakie to są ceny biletów. My, my zapłaciliśmy sto pięćdziesiąt. Były jakieś jeszcze po dwieście pięćdziesiąt, po trzysta. Nie wiem, jakie są tańsze, bo widziałem, że facet przede mną kupował za pięćdziesiąt. Ale nie mogliśmy się za bardzo dogadać. Ale mamy chyba całkiem dobrą miejscówkę. Za sto pięćdziesiąt, no to taka, tak...
Mamy przy samym ringu i przy jak oni wychodzą na ring.
Aha.
Na ten...
Bo tak właśnie chciałem maksymalnie za sto pięćdziesiąt zapłacić. Bo to taka optymalna cena. A mamy właśnie fajną miejscówkę, bo mamy tutaj wyjście na ring i przy samym ringu prawie. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, e, siódme miejsce. Nie, dziewiąte. Ósme, dziewiąte gdzieś e, od ringu, więc mamy naprawdę bardzo fajną miejscówkę. I jesteśmy pierwszy raz ogólnie na... Ja jestem pierwszy raz na jakiejś takiej arenie, na boksie, na M M A czy na wrestlingu pierwszy raz jestem.
Raz byliśmy w Pattaya, ale to na otwartej.
A, to takie.
Señoras y señores, gracias al inicio, el primero en arribar, Angelito. Este gladiador, pionero de las pequeñas estrellas del Consejo Mundial. Tenemos la presencia en este escenario ante ustedes, Fantasy.
Tam sprzedają pizzę z Domino's.
Tengan mucho cuidado, porque llegó dispuesto a cortar cabezas en esta monumental Arena México. Ante ustedes, Inquisidor. Con toda su rudeza, arriba a este territorio, la presencia. Tengan mucho cuidado, porque llegó para poner orden en este escenario. Así es la comandante. Gigante.
El Guanatos Style. Junior. Ganador medalla internacional. Nombrado integrante de los Gorilas del Consejo Mundial.
Zabawne, tylko szkoda, że my nie rozumieliśmy, co oni przeklinają.
Przeklinali?
No pan przed nami cały czas krzyczał puta. Nie będę mówić co to, ale to brzydkie słowo.
Tak? No, ogólnie fajnie.
I no śmiesznie, no.
Lepiej. Znaczy, no wiecie, no to jest wszystko reżyserowane, oni to wszystko robią na niby. Nie ma tam, a że na pewno trochę bólu jest, bo jednak jak spadają z wysokości na matę, albo się tam trochę uderzają po klacie, pewnie trochę boli. Ale na pewno się męczą, bo widziałem, jak jeden się właśnie zmęczył i zszedł, potem tak...
Nie, no przecież oni skaczą jak małpki, to kurde, to wymaga to od nich dużej sprawności fizycznej.
No. Ale nie...
Ten jeden takie fikołki robił salta, że w ogóle wow.
No. No, trochę są wyćwiczeni na pewno, to trzeba przyznać. Ogólnie właśnie nie wiem, czy dzisiejszy pokaz, znaczy no, no pokaz w sumie, show, nie wiem, czy to nie był taki trochę dla dzieci, bo w, w niedzielę jest chyba dla dzieci, nie, nie wiem jak to wygląda, bo są jeszcze w piątki, w soboty, może jest bardziej brut...
Show. Bardziej rodzinny. I są późniejsze godziny.
są późniejsze godziny, może jest bardziej brutalnie, może bardziej, no nie wiem, bardziej przeklinają, ogólnie fajnie.
Bardziej zaklinają.
Szkoda, że tylko był jeden, jeden show z kobietami, tak? Jeden chyba tylko był.
No jeden to bardzo krótki, bo ja liczyłam właśnie, że będzie dużo kobiet.
No. Kasia zgłodniała i zamawia sobie tu jakąś tortę z jakimiś dziwnymi rzeczami. Jak torta smakuje? Masz tam dużo mięska jakiegoś, takiej chyba żeberka czy czegoś.
No, coś takiego.
Dobra.
Aha.
Ale mnóstwo kolendry pan ci włożył.
Mm, no nie przeszkadza.
Mnóstwo. A nie pamiętam, czy w końcu wam powiedziałem, wejściówka kosztowała sto pięćdziesiąt pesos, czyli trzydzieści złotych. Trwało to dwie godziny. E, cena wejściówki zależy od mm, miejsca. My mieliśmy jakieś takie mm, średnie. Najtańsze są za pięćdziesiąt, Najdroższe były chyba za dwieście osiemdziesiąt.
Ale nie narzekałam na Nie, okej.
Nie, bo mieliśmy w, mieliśmy w porządku miejscówkę. A ja dzisiaj zdecydowałem się na hot dogi. Są trzy hot dogi za dwadzieścia pięć, czyli trzy hot dogi za pięć złotych. Wyglądają nieźle. Jeszcze dodałem sobie właśnie guacamole trochę. Mmm. Dobra. Fajnie kiełbaska jest przypieczona, bo jest taka przychrupiona. Dobra. To jest pierwsze kilka wagonów, chyba ze trzy wagony są. O, tutaj do tego miejsca, gdzie jest ta bramka, tutaj po przeciwnej stronie, to jest, są tylko wagony dla kobiet. Bo mówiłem, że tutaj ta bramka to jest dla kobiet, a my chyba raz, znaczy ty to nie, ale ja jechałem nielegalnie dla wagonu dla kobiet. No nie wiedziałem w sumie.
Ale jakiś pan też jechał, ale tak właśnie, kurde.
Same kobiety były.
No. A nikt nic nie powiedział, bo w Indiach to cię wyrzucili z pociągu.
Nie. No. Więc jechałem raz, nikt mnie nie wyrzucił, nie dostałem żadnej kary, ani nic. No, dojechaliśmy metrem i teraz jeszcze musimy dojechać autobusem e, trzy kilometry. A tutaj jest wielkie centrum handlowe Oasis. A tutaj stoi, patrzcie, cała, to wszyscy, wszyscy ci kierowcy to są kierowcy Ubera i takiej jeszcze innej konkurencyjnej firmy. I tutaj czekają na zamówienia. O, i tutaj też kierowcy. O, i tam też. Pewnie poznajecie te zielone kolory plecaków na jedzenie Ubera, Uber Eatsa. O.